Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Ogólnie nigdzie nie ma zimy, ogólnie nigdzie nie ma pogody, ale na nasze zawody zawsze jakoś nam się udaje. No w tym roku naprawdę wyśmienicie. Patrząc na cały sezon, jeżeli chodzi o pogodę, piękne słońce, mrozik, śnieg świeży, więc niczego więcej sobie nie można wymarzyć. 150 uczestników, w 5 dni rozeszły się wszystkie miejsca, więc no myślę, że jak na zawody to chyba mamy swoją markę.
Mamy rywalizację indywidualną, mamy rodzinną, mamy również grupową, bo jak co roku zjeżdżają się również tutaj, powiedzmy, grupy znajomych, którzy rywalizują między sobą. No i myślę, że ten dziewiąty puchar jest naprawdę znowu udaną imprezą. Aura wspaniała, warunki śniegowe kapitalne, trasa bardzo, bym powiedział, wymagająca, ale też co roku mamy coraz wyższy poziom tych zawodów w sensie umiejętności, techniki, no i szybkości.
Pula nagród w tym roku przekroczyła 15 tysięcy złotych. Mamy stałych naszych sponsorów, stałych partnerów, no ale również mamy nowych. Bardzo mnie cieszy to, że podobają się medale, bo są takie dedykowane. Myślę, że to jest taka nagroda chyba najważniejsza. Później ta rzeczowa, ale ten medal to jest takie ukoronowanie tych zawodów.
W Młodzieżowym Domu Kultury w Chorzowie odbyła się pierwsza konferencja kobiet. Wydarzenie składało się z dwóch stref, jednej wykładowej, gdzie można było posłuchać dyskusji oraz wziąć udział w warsztatach, oraz drugiej przestrzeni wystawowej, gdzie swoją działalność prezentowały kobiety i inicjatorki działające na Śląsku.
Spotkała się grupa kobiet, które działają każda gdzieś tam w innej dziedzinie, na innej płaszczyźnie. Postanowiłyśmy mimo różnic, które nas dzielą, zrobić coś razem. Połączyć siły, żeby łączyć kobiety, pokazać im, że każda z osobna też jest silna i że możemy coś zrobić razem.
Chciałbyśmy się połączyć nie tylko w kwestiach społecznych, bo tutaj kobiety działają bardzo intensywnie, ale pokazać też inne obszary naszej działalności i też zachęcić do aktywizacji kobiet, które może do tej pory nie widziały swojego miejsca, a tutaj je znajdą.
W ramach konferencji miał miejsce także panel o nazwie Odkrywamy historię naszego regionu, gdzie mówiono o wpływie kobiet na historię Śląska. W Miejskim Domu Kultury Batory w Chorzowie odbył się koncert Doroty Miśkiewicz z towarzyszeniem Atom String Quartet.
Nucę wciąż o Z zespołem Atom String Quartet znam się od projektu Piano.pl. To jest projekt poświęcony polskim pianistom, w większości jazzowym. W projekcie występowali tam kilkunastu pianistów, było z najlepszych typu Leszek Możdżer, Andrzej Jagodziński, Herdzin, Tokaj, Wasilewski. No nie jestem w stanie wszystkich wymienić. Natomiast my po tym projekcie postanowiliśmy zagrać czasem bez pianisty. <laughs> Więc dzisiaj będzie częściowo repertuar z płyty Piano.pl, ale właśnie bez pianisty żadnego. Będzie częściowo repertuar z ich płyt, częściowo z moich innych płyt. To jest taki zespół, który właściwie no, bardzo fajnie, jak ma napisane nuty takie typowe na kwartet smyczkowy, każdy ma swoją partię, ale równie dobrze można im postawić tak zwane funkcje, akordy same. I oni od razu się dzielą swoimi partiami i od razu grają, no, tak jak po prostu jazzowi muzycy. Więc to jest wielka przyjemność z nimi grać. Można grać wszystko.
W Chorzowskim Centrum Kultury odbył się koncert Raya Wilsona, szkockiego gitarzysty, kompozytora i autora tekstów. W trakcie wydarzenia można było usłyszeć zarówno twórczość solową artysty, zwłaszcza utwory, które zostały zawarte na najnowszym albumie podsumowującym dwudziestolecie jego kariery Upon My Life, jak i największe przeboje grupy Genesis, zespołu, którego w latach 1996-1998 Ray Wilson był wokalistą.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.